Dzień dobry bardzo, witamy w podcaście Poważne Bzdury. Ze mną jest Paulina, a ja jestem Marek i będziemy dzisiaj rozmawiać o mojej byłej, nie mojej byłej, ale byłej, która zemściła się w najgorszy sposób i nie ma żadnego sposobu, by oczyścić swoje imię. Ja tę historię pamiętam.
Uuu.
To jest tak mega historia.
Ale to się zaczyna dobrze. Bardzo chcę usłyszeć, co ona wymyśliła.
To ma 3 strony.
Dajesz, dajesz.
W zeszłym roku zdradziłem moją byłą dziewczynę, Anię.
Mhm.
W ostatnich odcinkach mieliśmy taką ciekawą <laughs> historię.
Mieliśmy ciekawą historię, gdzie facet chyba nawet nie poczuwał się, że zrobił coś złego.
Tak, ten się będzie poczuwał.
Okej.
W zeszłym roku zdradziłem moją byłą dziewczynę Anię, z którą byłem przez 8 lat.
Poczekaj. Ona wtedy była jeszcze jego aktualną dziewczyną.
Tak.
Teraz jest byłą.
Zdradziłem moją byłą dziewczynę. No jak się zdradził, to chyba ciężko.
To już musiała być aktualna wtedy jeszcze.
Raczej tak, raczej nie zdradza się byłych.
<laughs> Nie wiem, może się umówili, że po zakończeniu związku dalej nie sypiają z innymi, nie wiem.
<laughs> Ta intercyza podpisana, że po zakończeniu jeszcze 6 miesięcy, 9 miesięcy, o.
<laughs> 9 miesięcy, tak, no dobra, no.
Tak, z koleżanką pracy Jess. Teraz mamy razem 3-tygodniowego syna, z tą Jess. Nie mam żadnej wymówki. Kosztowało mnie to pracę, większość przyjaźni i miłość wspaniałej kobiety. Zasłużyłem na to wszystko i nigdy nie oczekiwałem współczucia za swoje czyny. No, można? Można. Ania dostarczyła moje rzeczy do domu moich rodziców, zanim w ogóle wiedziałem, że dowiedziała się o zdradzie. To jest w ogóle...
Czekaj, Ania to jest była, a Jess to jest aktualna, z którą ma syna.
Lubię Anię. Tak. Tak.
Mhm.
Nawet nie skonfrontowała się ze mną, po prostu wycięła mnie ze swojego życia bez słowa. Wysłałem wiadomości do wszystkich naszych znajomych, błagając ich, żeby poprosili ją o rozmowę ze mną, a także setki wiadomości do niej samej, w których mówiłem, jak bardzo tego żałuję i chcę do niej wrócić. Nigdy nie dostałem odpowiedzi. Jess zobaczyła te wiadomości i na początku oczywiście powodowało to problemy między nami. W ogóle nie...
<laughs> Ciekawe, ciekawe dlaczego, no.
Ciekawe jest to, że powodowało problemy między Jess a nim, a on pisał do swojej byłej, że chce do niej wrócić.
Aha, tak.
<laughs>
Może on po prostu miał taką fantazję życia w komunie. Jakiejś, co najmniej.
W trójkącie. Więc postanowiliśmy iść dalej dla dobra naszej rodziny, czego oboje chcieliśmy.
Czekaj.
A, sorry, przegapiłem jeden ważny szczegół.
No.
<laughs> Jess zobaczyła te wiadomości i na początku oczywiście powodowało to problemy między nami, ale szybko zaszła w ciążę. Więc postanowiliśmy iść dalej dla dobra naszej rodziny, czego oboje chcieliśmy.
Mhm. Mhm.
Jestem w 100% zaangażowany w ten związek i od czasu, gdy wszystko się uspokoiło, nawet nie spojrzałem na inną kobietę. Widzisz? Da się.
Znaczy, czekaj, czekaj.
To na pewno była wina tamtej.
Pytanie jest, kiedy to się wszystko skończyło?
Anie, to była wina Anie.
Bo jak to było 3 miesiące temu i przez ten czas nie spojrzał na żadną inną kobietę, to jeszcze nie jest duże osiągnięcie.
No 3 tygodnie mają syna, więc plus 9 miesięcy to nie jest za dużo.
No to na pewno nie jest cały rok, no.
Pod koniec ciąży Jess około miesiąc temu po raz pierwszy od rozstania zobaczyłam Anię w sklepie. Była dość chłodna, ale powiedziała, że kilka miesięcy temu znalazła brelok, który dostałem od dziadka, gdy byłem bardzo młody. Nie ma dużej wartości, ale wie, jak wiele dla mnie znaczy i powiedziała, że mogę go odebrać w sobotę rano.
Mhm.
Powiedziałem jej, że to 6 dni po terminie porodu Jess i prawdopodobnie będę musiał być w domu, ale odpowiedziała, że mogę go odebrać w sobotę albo wyrzuci go do śmieci. To jest postawienie granic.
To jest mocny statement, bardzo.
Zgodziłem się na umówioną godzinę. Mój syn urodził się kilka dni po terminie, ale jest zdrowy i cudowny. Więc w sobotę, kiedy miałem odebrać brelok, miał niecałe 24 godziny ten syn. Planowałem wpaść po drodze do szpitala, ale kiedy dotarłem do mojego dawnego domu, Ania zaprosiła mnie do środka, żeby porozmawiać o tym, jak się rozstaliśmy.
Mhm.
Wreszcie, po 9 miesiącach. Myślałem, że to była dobra rozmowa i że oboje uzyskaliśmy zamknięcie tego rozdziału. Pozwoliła mi przeprosić za to, jak ją potraktowałem, życzyła mi powodzenia z nową rodziną i przytuliła mnie na pożegnanie. Przyznaję, że przytrzymałem ją mocniej, ale to było czyste uczucie ulgi, a nie jakieś tam dawne uczucia. Spędziłem u niej mniej niż godzinę. A potem pojechałem do szpitala. Nie powiedziałem Jess o tym spotkaniu, bo wiem, że wciąż czuję się niepewnie w związku z Anią i nie chciałem dolewać oliwy do ognia. Szczególnie, że dopiero co urodziła. Czekasz na zakończenie?
Nie, ja po prostu nie lubię takiego ukrywania wydarzeń.
Znaczy no...
Bo to zawsze prędzej czy później wyjdzie i fakt, że się czegoś nie powiedziało.
Znaczy jak nie wyjdzie, to super, a jak wyjdzie, to jest jeszcze gorzej.
No właśnie.
Lepiej, żeby nie wyszło po prostu.
Lepiej powiedzieć. <laughs> No.
Kiedy dotarłem do szpitala po spotkaniu z Anią, Jess cofnęła moje uprawnienia dostępu, a kierownik oddziału nie chciał mi powiedzieć dlaczego. Ostatecznie wyrzuciła mnie ochrona, bo nie zareagowałem dobrze na to, że zostałem odepchnięty i nie mogłem zobaczyć mojego syna po raz drugi. Próbowałem dzwonić do Jess i jej mamy bez końca, a jedyną odpowiedzią, jaką dostałem, było nagranie z ekranu z wiadomością od Anie. Było tam nagranie z kamerki przy drzwiach, na których wychodzę o 9:30, na której wchodzę o 9:30 i wychodzę tuż po 10:15. Uścisk jest uchwycony tylko częściowo, więc wygląda to tak, jakbyśmy się całowali. Wiadomość od Anie brzmiała. Czy on chociaż wziął prysznic i przebrał się między pieprzeniem mnie a trzymaniem swojego syna? Gratuluję bycia z nim przez następne 18 lat. Mam nadzieję, że to wszystko, o czym marzyłaś.
Wow. Wow.
Ale to jest straszne.
Lubię ją.
Ja nie.
Jest straszne.
Ja nie. Znaczy rozumiem, że chciała się zemścić na tym facecie, ale tak naprawdę najbardziej skrzywdziła tą chyba drugą kobietę i dziecko może.
Myślę, że chyba najbardziej dziecko. Kobietę też, no ale nie wiem.
Ale to jeszcze nie jest koniec, tak? Chyba w tej historii?
Nie, nie jest.
Mhm.
Nikt nie wierzy, że to ustawka. Nigdy nie spodziewałbym się tego po Anie i nikt inny też, więc wszyscy całkowicie odrzucają możliwość, że to kłamstwo. Wysłałem jej wiadomość, pytając, dlaczego to zrobiła, zakładając, że nadal będę zablokowany.
Poczekaj, poczekaj, bo ciekawe jest to, co on tutaj powiedział. Że nikt się nie spodziewał z jego znajomych po Ani, że może zrobić coś takiego, więc nikt mu nie uwierzył, czyli musieli się spodziewać po nim.
No bo w końcu już wcześniej zdradził, co nie?
Zdradził, no, ale
Więc no. Odpowiedziała, że nie pozwoli mi udawać niewiniątka i że może i usunąłem nasze wiadomości z ostatnich miesięcy, ale ona nie. Oczywiście nie ma żadnych wiadomości, ale ponownie mnie zablokowała, więc nie mam nic, co mogłoby mnie uniewinnić. Czekała w milczeniu przez prawie rok, a potem wymierzyła najokrutniejszą i najbardziej mściwą zemstę, jaką mogła. Widziałem mojego syna raz, zaraz po jego narodzinach, a teraz Jess odmawia mi jakiegokolwiek kontaktu i nie pozwala mi go zobaczyć. Sprawa sądowa potrwa miesiące, a moje serce boli z każdą minutą każdego dnia. Wiem, że to, co zrobiłem Anie, było okropne, ale nie zasługuję na to. Nie mam z kim o tym porozmawiać, bo nawet moja własna matka mi nie wierzy. Jej jedyne pytanie brzmiało, dlaczego zrujnowałem swoje życie dzieckiem, skoro Anie była gotowa się pogodzić. I to jest najbardziej wspierająca rzecz, jaka powiedziała mi od czasu rozstania. Kilku przyjaciół, którzy przy mnie zostali, też zakłada najgorsze i dobija mnie to, że nikt, kogo znam, nie widzi tej sytuacji taką, jaką jest. Wszystko jest zrujnowane. Uff. <laughs> No nie, skrzywdziła bardzo tą kobietę i skrzywdziła bardzo dziecko, ale czy jemu się należało?
jestem zniesmaczona, tak.
Czy gdyby nie krzywdziła tamtych, to by było spoko?
Wiesz, mnie bardziej zastanawia coś innego, bo zdrada jest zła i nie ma tutaj żadnego, nie wiem, usprawiedliwienia. Ale jeżeli ona wnosiła w sobie ten ból aż 9 miesięcy i była w stanie posunąć się do czegoś takiego, to jak ją to musiało boleć, jak ona to musi mieć nieprzepracowane i ona też musi być, no nie wiem, ja się boję takich ludzi.
Ja jestem ciekawy, znaczy nie wiem, czy bać się. Myślę, że ona jest po prostu bardzo skrzywdzona, a to, że tak zrobiła, to jest tylko kwestia skrzywdzenia i inteligencji, żeby to wszystko zaplanować.
No nie, jeżeli krzywdzisz przypadkowo osoby, które tak naprawdę nie są winne.
Ja myślę, że ona nie miała, ja myślę, że ona nie myślała o tej kobiecie. Chociaż pytanie. Jess jest koleżanką z pracy.
No.
Czy Jess nie jest winna?
Koleżanką z pracy kogo?
No tego faceta.
Czyli wiedziała. Znaczy to nie jest jakaś przypadkowa osoba w barze, która nie wiedziała, że jest w związku.
Która nie wiedziała, że on jest w związku. Znaczy ja jestem zdania, że główna jest osoba ta, która jest w związku i zdradza. To, czy osoba, z którą zdradza, jest winna, jest dla mnie mocno dyskusyjne, bo to nie ta osoba, z którą się zdradza, obiecywała komuś wierność, tylko ta, która zdradziła. Jasne, rozumiem, o czym mówi, że może, nie wiem, może go jakoś tam kokietowała, flirtowała, cokolwiek, wiedziała, że pakuje się w relację erotyczną, zakładam, z facetem, który jest w związku.
Mają dziecko.
No już teraz mają, no. Ale wtedy nie mieli.
Aha.
Wtedy nie było dzieci. Znaczy, <laughs> nikt nie miał.
No to raczej erotyczna, raczej erotyczna.
No tak, ale chodzi mi o to, że tylko erotyczna, czy bardziej emocjonalna.
<laughs> Aha. A to nie, tego to nie wiadomo, myślę. Tego to nie wiadomo, myślę. Ale to, że ty tak uważasz, ja tak samo uważam, to nie znaczy, że tamta kobieta nie widzi winy w Jess. I mogę ją zrozumieć, że widzi też winę w Jess. Co?
Mogę ją zrozumieć, ale jej nie usprawiedliwiam. Wydaje mi się, że już dorosły człowiek powinien mieć trochę więcej empatii w sobie.
Nie wiem, no ale ładnie to wszystko zrobiła. To jest...
To jest bardzo filmowe.
Ja nie popieram tego, co zrobiła. Nie, żeby nikt nie pomyślał, bo zaraz ktoś pomyśli, że jednak popieram. Ale to, jaki to jest majstersztyk, żeby to wykonać...
Nie, czekaj, czekaj, nie popierasz, czy nie przyznasz się publicznie, że popierasz? <laughs>
<laughs> Nie jestem fanem karania kogokolwiek, więc nie popieram. Ale to, jak ona to zrobi. Ja bym chciał, jakbym kiedyś był takim
Chudym emocjonalnie człowiekiem.
Czekaj, paskudą. <laughs> Ja bym był taką kiedyś paskudą, to chciałbym, żeby to właśnie tak wyglądało. Żeby to było przemyślane, żeby to było rok później, żeby nikt już w ogóle o tym nie pamiętał, a ja wtedy tak szpileczkę.
Wiesz co? Pytanie jest, czy ona to przemyślała, bo tam było powiedziane w tekście, że oni się spotkali przypadkiem w sklepie, coś takiego, no nie? Pytanie, czy ten pomysł jej się nie pojawił wtedy.
Pytanie.
A, myślisz, że to nie był przypadek?
Pytanie, czy przypadkiem w sklepie?
A, myślisz, że aż tak to poszło.
Mhm. Nie przypadkiem w sklepie. No i co, od razu sobie w sklepie wymyśliła, że ma to mu do oddania? Ona to trzymała. Ja nawet lepiej ci powiem.
No.
Ona mu tego nie oddała.
Bardzo możliwe.
Ona mu tego nie wywiozła ze wszystkimi rzeczami, tylko sobie to zatrzymała po to, żeby za rok...
Może tak było, ale wiesz, co mnie jeszcze zastanowiło? Że żadna z tych kobiet, kiedy dowiedziała się o zdradzie, czy tam potencjalnej zdradzie, żadna z nich nawet nie chciała tego z nim wyjaśniać, tylko jedna i druga od razu odcięła kontakt.
To bardzo ciekawe tak swoją drogą. Bo uważam, że wyjaśnienia chyba czy się należą. No czy się paskudzie należą wyjaśnienia? Może się nie należą. Czemu on ma mieć dobrze? Czemu on ma mieć zamknięcie w jakiś sposób?
Znaczy, kogo teraz nazywasz paskudą? Tego faceta?
No faceta, tak.
Czy tą Ani?
Nie, faceta.
Akurat teraz faceta, tak, ale oboje są paskudami chyba.
Znaczy, jemu nie wiem, no ale no, jak ta Ani się dowiedziała, że on ją zdradził, ja sobie nie wyobrażam nie zapytać, co się wydarzyło.
Mhm. Znaczy to zależy, jak mocne są dowody na to. <laughs>
Wiesz co? Chyba bym... Znaczy jest mi w ogóle trudno sobie to wyobrazić, bo to musi być duży ból.
Nie wiem, wyobraź sobie, że ktoś streaminguje na live na TikToku i akurat ktoś się tam bzyka z drugą osobą, czyli to jest raczej, chociaż w tych czasach.
Ale ja bym... Ale to jest raczej rzadka sytuacja. No bo mogły być zdjęcia, może ktoś napisał, nie wiem, cokolwiek. No ja sobie nie wyobrażam nie rzucić facetowi takimi zdjęciami w twarz. Jakbym się dowiedziała.
No może. Ale wiesz, może ona się bała, że będzie zbyt miętka i po prostu jak zacznie rozmawiać, to on jej jakoś wytłumaczy, że to nie jest tak, jak myślisz.
A może że to nie jest tak...
<laughs>
To tylko tak wygląda, to ci źli ludzie.
Że to my tylko żeśmy się całowali.
A ciekawe w ogóle, bo może skoro ona tak się zachowała, gdybam, totalnie gdybam, to może nie była pierwsza taka sytuacja.
A ja mam inne pytanie. Czy on na pewno się z nią nie ruchał?
Z tą Jess.
Nie.
Z tą Anią. A, wtedy. To jest dobre pytanie.
<laughs> Może ona nie robiła intrygi.
Ale byłby wtedy gnojkiem.
Byłby, no.
To wtedy nie byłoby mi jej w ogóle szkoda.
No.
Znaczy nie byłabym zła na Ani i wręcz bym powiedziała, że dobrze, że ostrzegła Jess przed tym, co ją czeka z tym kolesiem.
Bo wciąż dziecko jest poszkodowane.
Chociaż z drugiej strony dziecko jest poszkodowane. Ale byłoby poszkodowane i tak, i tak, zakładając, że on faktycznie spał z tą Ani i Jess by z nim była. Nie wierzę w to, że więcej by jej nie zdradzał, więc to dziecko i tak byłoby poszkodowane, będąc dzieckiem w takim związku.
To prawda. To prawda. Czasem lepiej, żeby rodzice nie byli razem.
Żeby rodzice byli osobno, no.
No. To znaczy i byłby wtedy chujkiem. I ona wtedy nie byłaby aż taka zła, że o tym powiedziała. Więc może taka... Bo wiesz, ja mówię, że to jest niesamowity majstersztyk, ale może to nie jest majstersztyk po prostu. Może po prostu tak było.
Może tak było, no.
No bo wiesz, jeszcze ustawić tak kamerkę, żeby nie było widać, czy to jest przytulenie, zaplanować to, że się przytulą, że zaprosisz go, może?
Ale z drugiej strony, co to była? To była taka kamerka bezpieczeństwa, taka security?
Spodziewam się, że tak, tak.
Chyba tak to brzmi, no nie?
Mhm.
Że przed wejściem po prostu miała.
Że gdzieś tam z boku widać i tylko było widać na przykład do progu.
Mhm.
I on się do niej przytulił, ale w sumie mógł ją całować i tylko widać, że wiesz, że się gdzieś tam przytula.
Mhm.
Więc może...
Ale teraz rzuciłeś ziarno.
A może spotykał się z nią przez cały rok. I zazdrość Jess wcale nie była bezsensowna.
Może tak było. A może była jeszcze jakaś kolejna, trzecia na boku.
Co ci to świnie?
Faceci to świt.
Nie wiadomo. Paskuda. Ona? Paskuda. On? Jess nie jest paskudą. Ale też jest paskudą. Dziecko nie jest paskudą.
Dziecko nie jest paskudą, a będzie miało konsekwencje trzech paskud.
<laughs> Tak. Ale uważam, że tak.
Jeżeli to jest tak, jak jest napisane, bo musimy mu wierzyć, to Jess jest najmniejszą paskudą.
Mhm. Mhm. Dziecko jest najmniejszą paskudą, umówmy się.
Dziecko nie jest paskudą.
No.
Jess jest najmniejszą. On jest średnią, a ona jest największą paskudą, a nie.
Mhm. No.
Tak uważam.
No, zgadzam się. No.
Kurde, no i po co my dyskutujemy?
<laughs> I po co my gadamy?
No nic, dziękujemy bardzo za wysłuchanie następnej historii. Dziękuję bardzo za obejrzenie lub wysłuchanie podcastu Poważne Bzdury. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to może następny też wam się spodoba. A jak wam się nie spodobał, to tym bardziej może następny się wam spodoba. A tymczasem możecie zaobserwować podcast na Spotify albo na YouTubie, albo gdzie tam sobie słuchacie podcasty. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka.